Uno, dos, tres, hey!
Witam, dzisiaj zagramy w Critical Ops. Ja oczywiście jestem Sianko jeden dwa trzy. No i co? No, to dzisiaj taki niecodzienny film, zagramy w Critical Ops. Tak sobie zagram, tak po prostu na chwilę sobie tak sobie, że zagram, żeby wbić sobie rangę, więc no. Od dzisiaj wbijamy rankingowe w Critical Ops. No, mam nadzieję, że wam się materiał spodoba, zostawcie suba i łapkę. No. I naprawdę dziękuję za ostatnie subskrypcje. No, dziękuję. Miło mi. Więc to mnie trochę tak zachęca do dalszych, wiecie, filmów, tak dalej, kręcenia. No, ale jak ja już się tutaj rozgadałem, no to może rozpoczynam już mecz. No, to widzimy się za momencik. Dobrze, jak widzicie, mecz się już załadował. Musiałem czekać, nie wiem, chyba z pięć minut, dziesięć, nie wiem. Coś koło tego, bo dosyć długo ktoś na przykład nie brał startu czy coś, wiecie, ready. No, ale jak widzicie, gramy dzisiaj turniejowe. O. No, na w Critical Ops. Postanowiłem, że taki o film, bo chcę sprawdzić nową nagrywarkę, no. A i też przepraszam za głos w ostatnim filmie. Ale miałem małe problemy techniczne, no, wybaczcie. No. I piękny skin, o. Zobaczymy, jak pójdzie mi na rankedach. Oj. Widzę, że będzie snajper. Jak gościu ma karambita. <laughs> Oj, ja cię. Też bym chciał. Może uzbieram w końcu. Dobra, wezmę sobie uspa. Oj, flashbang. E, ktoś ma jeszcze takiego samego skina jak ja. Fajnie. Podgłośnię grę. Tam flashbang. Dobra, oni tam poszli. Mhm. Tu. A, od boku mi wziął. Nie no, ale to tylko chociaż trochę trafił. Dobra, ci co tutaj robią. To trochę przewinę. Dobra, pistoletówkę przegraliśmy niestety. Mm, szkoda. No dobra, jeszcze nie, to nie znaczy, że przegrałem mecz. No. Wezmę sobie, o, nie wiem. Dobra, wezmę sobie uspa, bo nie mam, nie stać mnie na nic ciekawego. Więc wezmę eko. No. Tutaj trzeba poczekać.
Nie, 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 nie. Ale żeby zmarnować taką okazję, o ja cię. Ja powiem wam, że to mój pierwszy mecz dzisiaj, raczej nie pierwszy, ale gram tam wcześniej, ale tak po długim czasie. No, jak to można by powiedzieć. No. I chyba kolejna runda przegrana to. O, dostałem snajper. Dobra. Nie chcę snajper. Chyba nie. No dobra, pogram chociaż z tej snajpy. Choć nie umiem z tego grać. Po prostu to przeładuję. Teraz tylko tak się wcelować. Jest. No nie no. W tym meczu akurat nie mogę w ogóle się skupić. Wiecie? Prawda, trudny rankingowy mecz. Zobaczcie sami. W środku mam jakieś tutaj te ikonki i tak dalej, jakieś dobre czy coś. To widać, że tu jacyś normalni goście. Co teraz zaczęli grać czy coś, nie wiem. Wiecie. W jakimś czasie, na przykład po jakiejś przerwie, ale byli jakimiś proplayerami i sobie wbijają rangę. Albo mają jakąś. Nie, mają srebro. No ja cię. To się dziwię. No ale wybaczcie, pewnie będziecie narzekać, że ja słabo gram, ale to nie moja wina. Też, raczej to jest moja wina zresztą, ale wiecie, o co chodzi. Słabo gram dzisiaj strasznie. Ale postanowiłem, że nagram taki film, o. Chociaż przynajmniej możecie ze mnie się pośmiać, jak lamie. O, sobie wezmę granacik z moim skinem. O. Już taki plus, tak? Tak. Dobra, teraz czas ich zraszować. Chociaż trochę. Dobra, jest pierwszy kill. Nice. Teraz się odpaliłem. Dobra, tutaj się ustawię. Dobra, tamten sobie poradził gościu z naszej drużyny. Leży. Jak znów headshot. Nie, zdradziłem się.
Nice. Wygraliśmy w końcu, jest. Uff. Wezmę sobie tutaj, o, pancerzyk. To dzięki temu granatowi. O. Szczęśliwy granat, tak? <laughs> Tak. Tam poszli. Tylko tutaj chyba jeden typ jest. Jest. <laughs> Kolejny headshot. Zaraz będą gadać, że ja mam w- normalnie tego. Aimbota czy coś. A teraz akurat nie. Ale tamten dostał. No. No dobrze. O, o. Nice. Dobra, wygraliśmy drugi mecz. Pięknie. Teraz jakoś się od... normalnie fajnie gra. Dobrze, bo może nadrobię w końcu straty. Widzieliście, jak ja normalnie lamiłem na samym starcie. Właśnie piszcie, czy chcecie więcej na przykład z tej gry odcinków, czy coś. Tam, no, postanowiłem, że nagram coś z tej gry. Oj, wstałem. No. Tak po prostu wcześniej mówiłem, czy po prostu się pytałem was, czy chcecie z tej, taką serię, czy coś, ale jak patrzę, inni mówi tak, inni nie. Postanowiłem, że może nagram coś jeszcze. Dobra, to trzeba szybko przeładować. Hop. Uff. Dobra. Idę tędy. O i zrobię mu przy okazji plecy. No nie. Zatłukli mi go. Wezmę sobie o, mm, smoka. O. To jest taktyka. Piszę, żeby na A szli wszyscy. To widać przecież na czacie. Widzicie w tym górnym rogu. Dobra, na B poszli jednak. Dobra, tamten go obiłem, a tamten kolega z drużyny mi go dobił. Nie, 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 nie. Zabił mnie, zabił.
Chociaż jednego. Nie. Ja cię. Bez szans. Po prostu rush B zrobili. Dobra, P dziewięćdziesiąt. No i po P dziewięćdziesiąt. A ten pan pewnie nie ugra. Ma zero szans. No, widzicie. Uff. <laughs> Dobra. Biorę jeszcze raz M cztery. Grant mi nie pomógł. O. No. <laughs> Śmieszny team mam. Chyba. Ups. Nie wiedzą, gdzie jestem. Albo i nie. Dobra, jest plecy. Teraz bomby pilnować. Jacie. Uhuhu. Ale mi wyjechał. No dobra, sobie poradziliśmy. U. Ej, o co? Wow. A i przepraszam, że tak mało trochę gadam o różnych rzeczach i tak dalej, no bo jestem dosyć skupiony. Widzicie chyba. No. Dobra, chyba A F K jest. No. Wezmę A W P dla kolegi z drużyny. O. Niech sobie wezmę. No, widzicie, to pomaga, o. Granat szczęścia. No ja cię to mój, ja myślałem, że już mnie ktoś chciał strzelić ze snajpy. Dobra, jak tutaj ktoś wejdzie, to czuję. Dobra, dostali. Dobra, tam jest ktoś. Ale mój go zabił. Dobra, to jest tak o. Widziałem go na mapce w lewym górnym rogu. Widzicie chyba, o.
Co są na nożu? W ogóle nie wiem, czy to coś daje, że tak podskakuje i robi ten. No. Oj, musiałem sprawdzić, czy się nagrywa, bo wiecie, czasami trzeba się upewnić, bo jak mówiłem, czy tam nie mówiłem, no to teraz nagrywam nową nagrywarkę i chcę zobaczyć, jak ona działa. No, więc się uczę jeszcze. Więc mi wybaczcie trochę jakieś różne rzeczy. No co? No dobra, o, wymieniłem się z nim, skinem. <laughs> Ładny skin. No. Dobra, oni poszli na A. Widziałem bombę na mapie. W tym górnym rogu, dobra. O, o, o. To chyba nic nie dało nawet. Ktoś tam był. Dobra, są. Nice. Uhuhu. Uuu, tylko ciekawe, jak będzie po drugiej stronie, bo tam nie mają M cztery, a szkoda. Jest tak nie za fajnie. Hop. Dobra, poszli na B. To już wiem przynajmniej. Dobra, obiłem go przynajmniej, dostałem asystę zamiast za to. O, tutaj są. Nice. Dobra, mam pakę, mam pakę. Jest. Uhuhu. Dobra, teraz pakę pilnować trzeba. Nie, nie, nie. Tylko żebym nie strzelał. Chcę co chwilę strzelam. Dobra, snajper. Kurde. Tylko on wie, gdzie ja jestem, a ja nie wiem, gdzie on jest. To jest właśnie minus. Jest, jest. Jak ja normalnie to zepsułem, tą akcję. Byłoby piękna. Ja cię. Po prostu chłop miał na farcie. Nie zauważył. Albo usłyszał, nie wiem.
Tam piszą, żeby normalnie ktoś mu wydropił A K. Kałacha. <laughs> No i tak wolę swoim skinem grać. Co ja zrobię z tym granatem, to nie wiem. Nie pytajcie mnie o to. Sam nie wiem. O ja.
Dobrze, sorry, że musiałem być cicho. No. Po prostu wybaczcie mi to, dobrze? No. Ale jak widzicie, jak mi dobrze idzie. Z kosy zabiłem typa, raczej przed tym jeszcze zabiłem typa po prostu na blisko, na pistoletówie. Wjechałem w niego z kosu. No, ale nie, nie chodzi mi o tego awka, co tam stał. No. Choć wiem, że bomby powinien pilnować. Tutaj jest... Nie, pomóżcie. Dobra, ugrana, ugrana runda. Yeah. Dobra, tutaj to sobie kupię. O, może to... Co mi to? No, sobie pooglądam przynajmniej skin do Wektora. O, piękny. Nie, nie. Jak ja się wkopałem. Dobra, muszę się skupić na grze. Dobra, poglądaj, jak oni mają tutaj bitwę. Uuu, nie było przy... Tam coś piszą już na Discordzie. No, jak mówiłem, no to w Discordzie jakby co, to możecie po prostu środek komunikacji, na którym możecie ze mną, wiecie, porozmawiać, pogadać coś. No, poznać mnie. O. Jak dobrze to wziął, rozegrał. No, jak widzicie, wygraliśmy mecz na rankedach. No, mam nadzieję, że wam materiał się spodobał z Critical Opsa. Piszcie, czy chcecie więcej. No. Jak widzicie, przepraszam też trochę za głos w środku czy coś, no. Tak po prostu nieoczekiwany zwrot akcji, jakby to można by powiedzieć. No, ale wiecie, o co chodzi. Więc do zobaczenia. No i pa pa.